Jakie to drzwi? Czy mamy drzwi ukryte i czy drzwi z pełnej płyty ciężko się otwierają? Ja jestem Ania.
A ja Radek i dzisiaj odpowiemy na Wasze pytania, które pojawiły się w komentarzach do ostatniego filmu.
W planach mieliśmy opowiadanie dzisiaj o czymś zupełnie innym, ale pod naszym ostatnim filmem, tym, w którym opowiadaliśmy o tym, co się przez ostatnich kilka miesięcy działo na budowie, pojawiło się tak strasznie dużo pytań o drzwi wewnętrzne, które mamy w domu, że stwierdziliśmy, że trzeba trochę zmienić plany i o tych drzwiach właśnie opowiedzieć. Także dzisiaj opowiemy o drzwiach i odpowiemy na te wszystkie pytania, które tam się pojawiły.
W naszym domu mamy wiele różnych rodzajów drzwi z różnym wykończeniem, z różnym systemem otwierania, również różnie wykończonych, dlatego też potrzebowaliśmy do tego, żeby to zrobić dobrze, firmy, która byłaby nam w stanie doradzić, kompleksowo dobrać rozwiązania i następnie je fachowo zainstalować.
Tak, czyli nie tylko firmy, która by nam po prostu drzwi sprzedała, ale również takiej, która by nam doradziła najlepsze rozwiązania.
Tak i zrobiła to pewnie.
No i ponieważ oczywiście zawsze w przypadku takich sytuacji, kiedy potrzebujemy trochę więcej niż tylko zwykłej sprzedaży, pojawiają się problemy. I tą firmę niełatwo było znaleźć.
Tak, proces był dosyć czasochłonny i zajął naprawdę dużo czasu. Myślę, że nawet z pół roku bawiliśmy się tymi drzwiami i to spowodowało również finalnie pewne opóźnienie w naszym, w naszych instalacjach.
Tak.
No i
Tak, i, i również fakt, że, że, że druga firma, na którą trafiliśmy, miała problem z dojechaniem do nas na pomiar, gdzie ostatecznie w końcu z nich zrezygnowaliśmy, tak? No bo ile czasu można czekać?
tak, ale zdecydowanie te firmy prezentowały się w bardzo różny sposób. Jedna z nich, która wygenerowała właśnie te opóźnienia, cechowała się słabym zaangażowaniem i słabym podejściem w ogóle do pracy związanej z montażem.
I chyba dobrze, że zrezygnowaliśmy z nich. I w końcu trafiliśmy gdzie indziej, trafiliśmy do lokalnej firmy, gdzie reakcja była błyskawiczna i w ogóle też było bardzo dużo zaangażowania.
Tak, było bardzo dużo zaangażowania, chcieliśmy przeprowadzić proces bardzo szybko i to trzeba powiedzieć, że się udało i firma stanęła na wysokości zadania od momentu doradztwa przez pomiar do samej instalacji.
Tak. Najczęściej pojawiało się pytanie o te drzwi, przy których właśnie stoimy. Tych drzwi mamy cztery pary w mieszkaniu i to są takie w sumie standardowe drzwi bezprzylgowe.
O ile drzwi bezprzylgowe są standardowe, nie wiem. Ale chyba teraz to jest coś w rodzaju, coś, coś w rodzaju standardu.
Coś w rodzaju już standardu.
Warto powiedzieć, że tutaj przy tych drzwiach polecano nam też drzwi z odwróconą przylgą, żeby się drzwi prezentowały ładnie od strony korytarza, ale my z tego rozwiązania zrezygnowaliśmy. Dlaczego?
Tak, zrezygnowaliśmy z tego powodu, że drzwi w takich, skrzydła drzwi w takich, w takich ościeżnicach otwierają się tylko o dziewięćdziesiąt stopni i to był podstawowy, podstawowy problem dla nas.
No i światło drzwi jest mniejsze.
No a drugie, tak, drugie to, że właśnie światło drzwi było, jest mniejsze.
Dlatego też ta odwrócona przylga jednak u nas nie zagościła. Zdecydowaliśmy się, że będą bezprzylgowe, ale zwykłe.
Tak.
I takie też drzwi tutaj mamy. Co Was zaintrygowało najbardziej i co pojawiało się w komentarzach, no to pytania o te panele, które mamy nad drzwiami.
Tak, nad, nad ościeżnicami są zamontowane panele, panele, które no, czynią te drzwi rzeczywiście innymi, wyjątkowymi. Te panele zamontowane są w niektórych drzwiach z dwóch stron, w niektórych z jednej strony. No i co? Dlaczego w ten sposób?
No, ze względów funkcjonalnych. Chcieliśmy, żeby to ładnie wyglądało, żeby te panele rzeczywiście nam szły do samej góry, do samego sufitu od strony korytarza.
Tak.
Tak samo też te panele pojawiają nam się w sypialniach, w, od tej strony wewnętrznej tych pomieszczeń. No ale już stwierdziliśmy, że taki panel nie będzie nam pasował w łazience i w gabinecie. Także w tych dwóch pomieszczeniach tego panelu nad drzwiami nie ma. Drzwi są w zasadzie takie same. Te panele po prostu w niektórych miejscach zostały dodane, w innych nie, bo te panele ścienne są opcją dodatkową, oczywiście.
Tak, one, one są opcją dodatkową, one są dostępne w różnych wymiarach, dopasowane do wysokości pomieszczeń, co nie oznacza, tak, co nie oznacza, że podczas montażu nie trzeba ich przyciąć, no bo nie są produkowane co do centymetra, więc są w takich przedziałach wymiarowych.
On, są przycinane też, tak.
U nas zostały e, przycięte na wymiar do sufitu w bardzo tak naprawdę niewielkim, e, niewielkim stopniu, tam ze dwa centymetry faktycznie to, e, to wyszło. No ale co warto powiedzieć, że w tych drzwiach, w których nie mamy e, tych paneli wysokich, też są, tak naprawdę zostały zamontowane e, dodatkowe panele, tylko o wymiarze zdecydowanie mniejszym, w najmniejszym dostępnym e, wymiarze.
Tak. My się jeszcze zastanawialiśmy nad umieszczeniem takiego panelu pomiędzy dwoma tutaj parami drzwi, czyli pomiędzy sypialniami też taki panel, to tak naprawdę taki sam, zamówiony w tej samej firmie produkującej drzwi miał być umieszczony. Na wizualizacjach wyglądało to, <clears throat> wyglądało to bardzo ładnie, rzeczywiście z tym panelem, natomiast już gorzej wyglądało w wycenie.
Świetnie. Tak, no niestety cena była dosyć wysoka i
Cena wysoka i chyba trochę niewspółmierna mimo wszystko do efektu, jaki chcieliśmy osiągnąć. Także stwierdziliśmy, że rezygnujemy.
<laughs> więc postanowiliśmy, że znajdziemy jakieś inne rozwiązanie równie ciekawe. I na co stanęło? Stanęło na tym, że pomiędzy tymi właśnie e, ościeżnicami zamontujemy sobie, przykleimy sobie tapetę.
Będzie tapeta. Tapeta w sumie też nie najtańsza, ta, którą kupiliśmy pomiędzy te drzwi i tak wyszła Kilka, wielokrotnie drożej, ta, taniej niż to.
No ale ta powierzchnia, powierzchnia nie jest, nie jest tak naprawdę duża, więc możemy sobie pozwolić na taką tapetę trochę, trochę lepszej jakości, w lepszym wyglądzie.
Tak. Mhm. Tak, bo to wyszło też, ale wyszło to naprawdę zdecydowanie dużo, dużo taniej niż, niż z tym panelem, także myślę, że będzie to dobre rozwiązanie. Zobaczymy, jaki będzie ostatecznie później efekt.
Jeśli chodzi o kwestie techniczne, to należy wspomnieć na pewno o tym, że skrzydła drzwi zostały wykonane w strukturze plastra miodu. To czyni je na pewno tańszymi i lżejszymi.
Oczywiście one pewnie nie są tak akustycznie mocno szczelne jak drzwi z pełnej płyty. Tutaj Radek miał trochę z tym problemu.
Tak, ale trzeba powiedzieć, że akurat w tych pomieszczeniach nie są tutaj jakieś wysokie wymagania postawione, więc nie ma z tym problemu.
Tak, i pełną płytę mamy gdzie indziej.
Ale jeszcze o tym powiemy.
O tym będziemy mówić. O czym jeszcze warto wspomnieć, to na pewno kolor tych drzwi i w ogóle z czego one są, czym one są pokryte. My wstępnie, wstępnie, tak jak drzwi wybieraliśmy, to w zasadzie byliśmy zdecydowani na to, że drzwi tutaj do tych pomieszczeń będą pokryte fornirem i to miał być fornir dębowy. Ale kiedy poszliśmy oglądać te drzwi, które wstępnie już tam gdzieś mieliśmy zaplanowane, zobaczyliśmy ten piękny kolor i okazało się, że to wcale nie jest fornir. Okazało się, że to jest, co to jest C P L, tak?
C P L, takie, tak.
Chyba C P L ten materiał się nazywa, czyli generalnie no po prostu laminat. I on zdecydowanie wygrał, tak? Już nie byliśmy, tak nam się ten kolor spodobał.
Tak. Od razu na niego zwróciliśmy uwagę, od razu powiedzieliśmy, tak, to jest rozwiązanie, które chcemy zastosować. No a później dowiedzieliśmy się dopiero o szczegółach.
Tak, i kolor jest rzeczywiście piękny. Ten kolor się nazywa Dąb Polski. On jest takim troszeczkę ciemniejszym odcieniem, ciemniejszym odcieniem dębu. Na ten laminat się zdecydowaliśmy, ale żeby to był też taki dosyć trwały laminat, nie taki super papierowy, no to do, do zdecydowaliśmy się na taką troszeczkę droższą opcję, nie?
Tak, droższą opcję, grubszą opcję, tak naprawdę bardziej strukturalną, tak? Ten
Tak, ona też oprócz tego, że jest wytrzymalsza, jest grubsza, to ma też taką właśnie fajną strukturę przy dotyku i rzeczywiście, szczerze, nawet z bliska trudno byłoby powiedzieć, że to nie jest drewno.
nie jest fornir.
Jeżeli chodzi o te drzwi, no to jest niestety jedna rzecz, na którą nie zwróciliśmy uwagi podczas montażu. Pewnie głównie dlatego, że mnie nie było przy tym, <laughs> a mianowicie przechodzenie słojów pomiędzy panelami a drzwiami. Nie do końca się to zgadza.
No tak, trzeba powiedzieć, że tak, że, że słoje i rysunek słojów no, nie zgadza się z ościeżnicami i myślę, że czy to, to nie jest możliwe.
Nie wszędzie, tak?
Tak, nie wszędzie, ale to nie jest możliwe, bo generalnie te panele są dodatkowymi elementami i połączenie tych słojów po prostu, po prostu fizycznie, produkcyjnie nie jest możliwe.
Tak, no to okazało się, że to po prostu jest zupełnie osobna, osobna paczka, tak?
Ale fakt, żeby to zauważyć, trzeba się naprawdę przyglądać na co dzień, kompletnie to w niczym nie przeszkadza.
Kolejne pytania dotyczyły drzwi ukryte, bo jak tutaj niektórzy sprytnie zauważyli, drzwi ukryte mamy. I mamy przede wszystkim drzwi ukryte do dwóch garderób i do pralni.
I one się różnią troszeczkę strukturą, prawda? Bo do garderób mamy te plastry miodu, a do pralni...
Tak, one, tak, jeżeli właśnie chodzi o budowę, to one się różnią i w garderobach mamy plaster miodu, czyli znowu mamy, to są drzwi lekkie i proste i tańsze, a w pralni mamy pełną płytę wiórową.
Uh-huh.
Dlaczego? Można by się zastanawiać nad tym, ale no stwierdziliśmy, że akustyka akurat w pralni jest bardzo istotna. Pralka chodzi często, długo, suszarka również i różne odgłosy z tego pomieszczenia na pewno dochodzą.
Suszarka.
Chcemy spokojnie spać, chcemy spokojnie mieszkać, więc w tym pomieszczeniu akurat jest, są drzwi, które są rzeczywiście akustycznie mniej przepuszczalne.
A garderoby, wiadomo, zbytnich hałasów tam się nie spodziewamy.
W garderobie praktycznie nic się nie dzieje.
Pojawiło się jeszcze takie pytanie, czy te drzwi na pełnej płycie nie otwierają się ciężko, czy dziecko je otworzy, czy nie ma z tym jakiegoś problemu. No i odpowiedź brzmi yy, absolutnie.
Otwierają się łatwo.
Nie ma żadnego problemu.
Tak, to warto powiedzieć o tym, że te drzwi oczywiście są tak opracowane, żeby się właśnie otwierały i no nie widzimy tutaj żadnego, żadnego z tym problemu.
Nie, nie widać różnicy w użytkowaniu, tak, nie czuję się żadnej różnicy.
No oczywiście skrzydła, skrzydła są cięższe, ale dodatkowo te cięższe skrzydła montuje się na trzech zawiasach. Te zawiasy są nowoczesne, chodzą bardzo lekko, więc otworzenie tych drzwi naprawdę nie sprawia żadnego, żadnego problemu.
Ewentualnie no może kot byłby, miałby problem, żeby je otworzyć łapką, tak, żeby łapką otworzyć, ale
No może jakieś zwierzątko, żeby łapą otworzyć, tak, ale, ale myślę, że dziecko bez problemu, dorosły również bez problemu.
no tak. Tak, no w codziennym użytkowaniu w ogóle się nie zauważa. Ja już zapomniałam, które drzwi są na pełnej płycie, a które są na jakimś innym rozwiązaniu, tak? Więc nie ma to znaczenia.
Te nasze drzwi ukryte na pewno już wyglądają ciekawie, już są wpasowane w wystrój wnętrza, to znaczy są pomalowane farbą, ale to nie jest finalny efekt. Owszem, wie, tak, nie wszędzie.
Przynajmniej nie wszędzie.
W pomieszczeniu, w sypialni naszej córki no jest ściana, która została pomalowana w kolorze i również drzwi zostały pomalowane w tym samym kolorze, no ale w naszej sypialni te drzwi będziemy oklejali tapetą.
Tak, bo na tej ścianie znajdzie się tapeta i chcieliśmy, żeby te drzwi się tutaj ładnie w tą ścianę wtopiły. Najciekawsze w tym wszystkim jest to, że tą tapetę będziemy przyklejać sami, więc musicie za nas bardzo mocno trzymać kciuki, <laughs> żeby to jednak wyszło.
Żeby to ładnie wyszło, sami zastanawiamy się jeszcze, jak to zrobić. Musimy trochę poszukać, jak to najlepiej i najbezpieczniej zrobić, żeby czegoś nie zepsuć. No ale myślę, że sobie spokojnie poradzimy.
Ale widzieliśmy takie drzwi w salonach, tak? Widzieliśmy takie drzwi w salonach oklejone tapetą i wyglądało to rzeczywiście bardzo fajnie.
Tak.
Bardzo dobrze się to wpasowywało w ścianę. Jeżeli chodzi o samo malowanie tych drzwi, to też to ostatecznie ten efekt wyszedł bardzo fajnie. To się bardzo fajnie wtapia w, w całą ścianę i tych drzwi rzeczywiście nie widać.
Tak. No drzwi tych nie widać, ale niestety to rozwiązanie ma jedną podstawową wadę. Jeżeli te drzwi na przykład są <laughs> białe, To rzeczywiście potrafią się łatwo i szybko wybrudzić.
Tak, także jeszcze się mocno zastanawiamy, co będziemy robić z drzwiami do naszej pralni. Czy, czy ta ściana zostanie taka biała?
Do pralni. Czy ewentualnie jakiś pomysł, jakaś dekoracja, coś się może tam pojawi.
Czy coś się pojawi? Bo ogólnie ta ściana jest mocno narażona na, na brudzenie, nie tylko drzwi, więc zobaczymy.
Zobaczymy.
Możliwe, że to się tutaj troszeczkę zmieni. Żeby nie było tak ładnie, pięknie, te drzwi ukryte mają nie tylko same zalety, ale mają też pewne wady. I taką...
Tak, mają wady i te wady wychodzą na etapie instalacji montażu i mocno, tak?
A w zasadzie to jest, to jest jedyna wada, tak szczerze, ten montaż, tak?
Tak, tak, ten montaż i to brudzenie to są te dwie wady, a ta, ta instalacja niestety e, ich jest na tyle, e, może nie skomplikowana, ale rozłożona na etapy, powoduje wydłużenie harmonogramu e, wykończenia wnętrza i to był podstawowy problem, bo zrobić to to nie jest problem, ale kwestia jest e, następująca.
To jest...
Najpierw te, te ościeżnice trzeba obsadzić na etapie jeszcze powiedzmy brudnym, później trzeba e, miejsce dookoła ościeżnic oczywiście obrobić, zagipsować, wyrównać i dopiero wtedy można obsadzić e, właściwe skrzydła.
No oczywiście nie jest to wszystko takie ładne, piękne, bo teraz, żeby obsadzić te ościeżnice, no to najpierw muszą być podłogi. I w przypadku takich podłóg jak na przykład płytka, to nie jest jakiś szczególny problem, ale jak ma się wykładzinę na podłodze, tak jak my, to już trochę gorzej, bo nie będziemy sobie przecież tej wykładziny dywanowej gipsować <laughs> później do, dookoła na wszystkie strony.
Dywanową. Tak.
E, więc u nas to wyglądało w ten sposób, że tutaj montażysta, który nam te ościeżnice obsadzał, e, zrobił takie dystanse małe na, na grubość, na grubość wykładziny i później panowie, którzy wykładzinę nam kładli, e, wsunęli tam, gdzie trzeba tą wykładzinkę i wszystko się zgadzało, tak, i wszystko się zgadzało, no i co, i później przyszły drzwi.
Tak. I wszystko się zgadzało. Tak.
Także ostatecznie może ten montaż rzeczywiście tych drzwi, tych drzwi ukrytych, rzeczywiście on jest trochę bardziej problematyczny, bo on się bardziej rozkłada w czasie, trzeba go bardziej sobie rozłożyć na etapy, ale ostatecznie efekt jest tego wart.
Dokładnie.
No i to były wszystkie drzwi na górze, bo jeszcze mamy trzy pary drzwi na dole.
Trzy pary drzwi na dole, no i pierwsze z nich to wejście z części mieszkalnej do garażu i to są drzwi, nad którymi sporo się zastanawialiśmy, to znaczy jakie te drzwi faktycznie powinny być, czy wewnętrzne, czy zewnętrzne, jak to zrobić, żeby zarówno pod względem temperatury było ok, jak i funkcjonalnie też, żeby były wytrzymałe. I stanęło na drzwiach ukrytych. Są to takie klasyczne, można powiedzieć, drzwi ukryte, ale po pierwsze wykonane z płyty pełnej, mają trzy zawiasy, co zapewnia im stabilność i wytrzymałość również na temperaturę, na różnicę temperatur. Poza tym są wyposażone w zamek, żeby można było je zamknąć, żeby było bezpieczniej.
I mają opadającą uszczelkę, bo nie wiem, czy o tym wspomniałeś.
Tak, jeszcze dodatkowo warto powiedzieć, tak, one mają opadającą uszczelkę, czyli jak je zamkniemy, to mamy szczelność pomiędzy garażem a częścią mieszkalną, co jest wymagane tak naprawdę ze względów na wentylację.
Co warto tutaj powiedzieć, to też to, że u nas to nie jest tak, że my mamy garaż nie, nieogrzewany, tak? Bo ten garaż jest ogrzewany, tam w nim panuje niższa temperatura niż w mieszkaniu, ale jest to garaż jednak ogrzewany.
Tak. Tak.
Gdyby był to garaż nieogrzewany, no to trzeba by się zdecydować na inne drzwi.
No to wtedy trzeba by było rzeczywiście zrobić takie drzwi klasyczne zewnętrzne.
Ale jeżeli, jeżeli macie, podobnie jak my, garaż ogrzewany, no to pewnie nie stoi za bardzo nic na przeszkodzie, żeby też takie rozwiązanie zastosować. No i teraz pytanie, dlaczego to są znowu drzwi ukryte tam do tego garażu? E, tutaj nam zależało na tym, żeby te drzwi no też schować, bo one są w dosyć widocznym miejscu. My będziemy je widzieć z kuchni, oczywiście nie z każdego miejsca, ale, ale będą w pewnych momentach widoczne. No i zależało nam na tym, żeby na tym, żeby na tych drzwiach móc nakleić lustro.
No tak naprawdę chcieliśmy funkcjonalnie w tej, w tej, w tej przestrzeni mieć lustro, tak? A padło na to, że akurat drzwi są w tym miejscu i warto je by było schować.
Warto je by było schować. One jeszcze o tyle się świetnie na lustro nadają, że znajdują się dokładnie naprzeciwko okna. Więc mamy nadzieję, że umieszczając na nich lustro, będziemy sobie tutaj fajnie odbijać światło z okna i doświetlać dodatkowo to pomieszczenie, którym jest, tak, które nie ma okien, ten, ten wiatrołapik, tak, ten wiatrołapik bez drzwi.
Które nie ma okien, czyli wiatrołap bez drzwi.
<laughs> Tak. Także y, zobaczymy, jak to wyjdzie. To lustro u nas będzie montowane na jakimś jednym z ostatnich etapów, bo z, z tym lustrem na drzwiach musimy poczekać tak naprawdę po schodach i po zabudowie, która się znajdzie w, w tym pomieszczeniu. Także to uh, myślę, że jeszcze, jeszcze poczeka.
To jeszcze, jeszcze kawałek czasu.
Jeszcze poczeka. No i co? I mamy jeszcze nasze najbardziej szałowe drzwi w szałowym i w szałowym kolorze, który w ogóle wynikł gdzieś zupełnie po drodze jako ewolucja wcześniejszego, dużo spokojniejszego pomysłu.
Najbardziej udziwnione i skomplikowane.
No i co? I te drzwi chyba były najbardziej skomplikowane, bo to są, to są też drzwi ukryte, ale to są drzwi przystosowane do wysunięcia,
Tak, do wysunięcia, czyli do zabudowy jej na równo, zlicowania ich z panelami, które będą na ścianach.
które będą na ścianie.
Czyli tak naprawdę ościeżnicę musimy wysunąć poza powierzchnię, płaszczyznę ściany. To wysunięte było około tam dwóch centymetrów pewnie.
Tak, na grubość tego panelu.
No i to czyni to rozwiązanie dosyć skomplikowanym i powoduje, że trzeba zastosować delikatnie inne rozwiązania niż przy standardowo, standardowych drzwiach ukrytych.
No i teraz kiedy takie rozwiązanie się stosuje z tą ościeżnicą wysuwaną?
To się stosuje właśnie wtedy, kiedy potrzebujemy sobie obudować drzwi takimi panelami, które się dookoła drzwi znajdą. Bardzo często, kiedy na drzwiach znajdzie się ten sam materiał, co na ścianie, czyli na przykład potrzebujemy panele fornirowane sobie nałożyć na ścianę i potrzebujemy sobie tym samym fornirem pokryć drzwi. Taka była nasza wstępna koncepcja. Z różnych powodów z niej w końcu zrezygnowaliśmy i zdecydowaliśmy się na coś bardziej wyskokowego. Natomiast ważne jest to, że przede wszystkim takie drzwi z tą wysuniętą ościeżnicą będą nam się otwierały w pełni. Tak? Nie na dziewięćdziesiąt stopni tylko, tylko w pełni, bo gdybyśmy sobie zwykłe drzwi ukryte obudowali panelami, no to
Tak, to byłyby problemy z otwieraniem, mogłyby ulec, ulec uszkodzeniu, więc takie rozwiązanie nam zaproponowano. Wydaje się, że to rozwiązanie jest w pełni optymalne, ale co warto powiedzieć, jak to, czym to rozwiązanie różni się od tego standardowego?
no jest optymalne.
No po pierwsze, ta ościeżnica jest dużo, dużo bardziej masywna i głębsza, co powoduje, że można w ogóle to ją wysunąć poza płaszczyznę ściany. No i dodatkowo ma dużo bardziej masywne, przez to właśnie, że sama, same skrzydła są i ościeżnica, i skrzydła są większe, grubsze, no to te zawiasy również są dużo bardziej masywne i dużo bardziej wytrzymałe, bo warto powiedzieć również o tym, że samo skrzydło drzwi, przez to, że ościeżnica jest głębsza, to i samo skrzydło drzwi jest grubsze i przez to, że jest wykonane, tak jak już wspominaliśmy o materiałach, które są wykorzystywane do budowy skrzydeł, no to tutaj mamy również płytę pełną wiórową, tak?
Tak, są, są mocne. Mhm. Jest grubsze. Pełną.
Więc to jest naprawdę ciężka, ciężkie drzwi.
I przy czym warto wspomnieć znowu, jeszcze raz odpowiadając na to samo pytanie, czy drzwi się ciężko otwierają? Absolutnie się ciężko <laughs> nie otwierają.
Absolutnie nie. No i ostatnie drzwi w naszym, w naszym domu to drzwi takie, no, robocze, ale ukryte, niewidoczne zazwyczaj dla normalnego gościa, który do nas przychodzi, czyli drzwi pomiędzy garażem a kotłownią.
Robocze.
I to są tak naprawdę najprostsze w sumie i dosyć tanie, tanie drzwi w kolorze szarym, wykonane z pełnej płyty, zwykłe, tak naprawdę przylgowe, bez żadnego szału.
Przylgowe. Ale to nie jest tak, że się zupełnie nie postaraliśmy o te drzwi, no bo też oczywiście wybraliśmy, żeby miały sensowny kolor, który będzie nam pasował do tego garażu.
Tak, no. Na pewno można byłoby zrobić je tańsze, prostsze i bardziej byle jakie.
Mo- można by zrobić tańsze, tak. No ale są one, są one pełne, tam też jest znowu zamek w, w tych drzwiach, także też no już nie są takie najbardziej badziewne, tak? Jednak no są porządne drzwi, są solidne drzwi.
Tak, no, są solidne, są solidne, no bo tam z kolei są warunki troszeczkę inne niż we wnętrzu mieszkania. Jest tam większa wilgotność, e, są tam trochę niższe temperatury, więc te drzwi też nie mogą być takie sobie zwykłe, proste, pokojowe, no bo po pierwsze mogłyby się jakoś zwichrować, mogłyby się szybko zepsuć od, od wyższej wilgoci tam panującej, no więc jednak te drzwi też należy o takie drzwi zadbać, żeby były e, jakościowe.
No, w miarę solidne, tak, w miarę solidne. Może już nie muszą być takie super estetyczne, tak, ale, ale też powinny być to drzwi solidne. No i to pewnie jesteście też zainteresowani tym, jakie to konkretnie są wszystko drzwi. My tu o tym nie mówiliśmy, no specjalnie nie podawaliśmy ani nazwy producenta, ani nazwy modeli. To wszystko znajdziecie w opisie.
Ale, mhm, tak.
Tak, to wszystko znajdziecie w opisie pod filmem.
E, także jeżeli jesteście zainteresowani konkretnymi modelami, konkretnymi rozwiązaniami, jeszcze będziemy o czymś mówić, to też Wam wszystko, wszystko, wszystko Wam e, wypiszemy, ewentualnie co tam będzie do podlinkowania, to, to podlinkujemy, żebyście sobie to mogli też znaleźć w internecie bez problemu.
Omówiliśmy w sumie wszystkie już drzwi w naszym domu, no ale nie wspomnieliśmy o jednej rzeczy, która tak naprawdę jest bardzo istotna, to znaczy o wentylacji. No i tutaj często pojawiają się właśnie pytania, jakie drzwi e, zrobić, jeżeli mamy rekuperację, jako, jakie, gdy jest zwykła wentylacja grawitacyjna. No w naszym przypadku wszystkie drzwi, które są w części mieszkalnej, mają tak zwany skrót rekuperacyjny, po prostu jest ta, tak.
Rekuperacyjny. To się nazywa albo skrót rekuperacyjny, albo podcięcie rekuperacyjne.
Dokładnie, jest to po prostu szpara pod drzwiami, są to drzwi krótsze niż byłyby, gdybyśmy mieli, nie wiem, wentylację grawitacyjną. Czasami to się nie, nie podoba, czasami się podoba. No, tak naprawdę uważam, że to specjalnie nie przeszkadza w tym, jak to wygląda.
Nie gra roli.
No a mamy na pewno zapewnioną właściwą wymianę powietrza pomiędzy pomieszczeniami, a szczególnie właśnie jest to istotne, jeśli mamy rekuperację.
Tak, tu mówiłeś, że tą wentylację grawitacyjną, ale tam oczywiście kto ma wentylację grawitacyjną w domu, to też powinien pamiętać, że do łazienek też musi mieć takie podcięcie, tak, do wentylacyjne.
Oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. Tak, tutaj, tutaj robi się to w dwojaki sposób, ale rzeczywiście to też jest tak samo istotne.
Do każdego, tak. Tak, a przy rekuperacji musimy mieć takie, taką wentylację z każdym pomieszczeniem i każde drzwi muszą być podcięte, tak, mus, muszą zapewnić wentylację. No i jeszcze jeden taki mały temat dotyczący drzwi, a mianowicie biżuteria drzwi, czyli klamki. U nas jest to biżuteria bardzo mocno budżetowa. Tak wyszło, dokonaliśmy takiego budżetowego wyboru i to był dobry wybór. Poszliśmy na łatwiznę, stwierdziliśmy, że mamy w mieszkaniu bardzo dobre klamki, które nam się od lat sprawdzają, nic się złego z nimi nie dzieje, więc szukaliśmy podobnych.
Podobny, no szczególnie, że nam się podobają te klamki, wzór nam się bardzo podoba, więc czemu szukać czegoś innego?
Tak. Tak, stwierdziliśmy, że nie ma co szukać, szukać niczego jakiegoś specjalnie różnego. Znaleźliśmy klamki podobne, troszeczkę bardziej obłe w kształcie, co, co jeszcze da, przynajmniej mi bardziej, bardziej odpowiadało, bo chciałam, żeby tutaj jak najmniej kanciastości w tym, w tym domu było. No i co zależało nam przede wszystkim na tym, żeby te klamki nie były czarne, złote ani chromowane. I wtedy najlepszą opcją, no można pójść w kolor, albo można po prostu mieć klamki stalowe, tak, czyli to w kolorze stali czy szczotkowanej, czy stali nierdzewnej,
Tak, czy satynowanej, no generalnie chodziło o to, żeby to nie były błyszczące klamki stalowe, tylko właśnie takie matowe.
matowe, tak. No i co, okazało się, że tutaj nie było szczególnego problemu, żeby to znaleźć i naprawdę w bardzo dobrym, dobrym budżecie się zmieściliśmy, bo te klamki wyszły około pięćdziesiąt złotych jedna, taki komplet, za komplet.
Za komplet.
E, Także to wyszło bardzo dobrze. Ja specjalnie sprawdziłam na potrzeby tego filmu, czy te klamki cały czas są w sklepie i z moich wstępnych tutaj rekonesansów wynika, że już ich nie ma. Są klamki, ale są klamki bardzo podobne i tam też może podrzucimy Wam link w opisie do tych klamek, bo uważamy, że są całkiem spoko.
Jedna rzecz, która może nie do końca wyszła, to te gałki do, <laughs> do garderób.
Tak, w, w garderobach, przy wejściu do garderób mamy zamiast klamek e, kuleczki, gałki.
Bo mi zależało na tym, żeby nie było klamek do garderób.
Tak, ze względu na e, estetykę.
Na estetykę, tak. No, ale
No i cóż, i są, są te gałki, wszystko jest ok, no tylko czasami może jest trochę lekki problem z otwieraniem e, tych drzwi, ponieważ gałka no, otwiera się dużo trudniej niż klamka.
tak, no one się bardzo ciężko otwierają.
Mniejsza jest dźwignia i bardzo trudno się otwierają. Tu regulację, możliwość regulacji jest niewielka i rzeczywiście to otwieranie sprawia nam e, lekki kłopot.
Znaczy tobie może, tobie nie, to, tobie nie, bardziej mi i, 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 i naszej córce to dla nas jest troszeczkę trudniejsze.
No mimo że nie.
No spróbujemy z tym jeszcze powalczyć, może da się to jeszcze podregulować, coś tam podmienić.
Tak, trzeba trochę czasu spędzić, zobaczymy, na pewno da się coś z tym e, zrobić. E, jeśli nie fabryczną regulacją, to na pewno e, uda się coś e, wykombinować.
A jak nie, no to już będę musiała ostatecznie przychylić się do postulatu Radka, <laughs> czyli wymienić to na zwykłe klamki. No i to w zasadzie wszystko o tych naszych drzwiach, e, tylko że to tak jest koniec, ale nie do końca koniec, tak?
No tak, tak jak wiecie, nasz etap no to jest taki trochę jeszcze pomiędzy, nie ma wszystkiego, na efekt na pewno ten e, finalny, końcowy efekt na, na pewno trzeba będzie jeszcze poczekać.